Na chrzanowskich drogach jest coraz więcej wypadków, przestrzega policja, która zapowiada ostre kary dla piratów drogowych. Na drogach powiatu chrzanowskiego robi się coraz niebezpieczniej. Według policyjnych statystyk w tamtym roku w powiecie zginęło dziesięć osób. Do tej pory chrzanowska policja odnotowała już siedem śmiertelnych wypadków. Według statystyk głównym sprawcą wypadków na drodze jest brawura. Drugie miejsce zajmuje alkohol, a przykłady nieodpowiedzialności pijanych kierowców można by mnożyć. Oprócz tego, że narażają własne życie, to także bezpieczeństwo innych osób, pieszych i kierowców.
Z tych statystyk, które tutaj prowadzi Policja Chrzanowska, no niestety wynika jednoznacznie, iż takimi najbardziej, największymi błędami ze strony kierowców, którzy poruszają się po drogach publicznych, jest nadmierna prędkość, jest wymuszenie pierwszeństwa przejazdu, no i niestety, ale jazda po spożyciu alkoholu.
Policja nie ukrywa, że duży wpływ na zwiększoną liczbę wypadków mają remonty. Utrudniają ruch, bez wątpienia pogarszając stan bezpieczeństwa. Niebezpieczne sytuacje stwarzają także młodzi kierowcy, którzy niedawno zdobyli prawo jazdy i wydaje im się, że teraz drogi należą do nich. Ci, podobnie jak inni amatorzy szybkiej jazdy, nie mogą jednak liczyć na pobłażliwość organów ścigania. W Chrzanowie coraz częściej pojawiają się patrole zatrzymujące kierowców. Funkcjonariusze szczególną uwagę zwracają właśnie na tych piratów drogowych.
Na jaką kontrolę muszą się przygotować kierujący, jeżeli zostaną zatrzymani przez patrol?
Jeżeli kontrolujący policjanci zatrzymają pojazd, zatrzymają rowerzystę, no muszą wiedzieć jedno, powinni posiadać dokumenty, czyli prawo jazdy, dowód rejestracyjny, obowiązkowe ubezpieczenie O C i po prostu muszą być trzeźwi.
Kary, i to poważne, posypią się też dla kierujących, którzy na widok policyjnego patrolu postanawiają przyspieszyć i nic sobie nie robią z nakazu zatrzymania. Grożą im za to konsekwencje karne. W takich przypadkach sprawa kierowana jest do Sądu Grodzkiego w Chrzanowie. Muszą się także liczyć z utratą prawa jazdy.
Były przypadki, były te przypadki w głównej mierze zarówno w trakcie zdarzeń drogowych, czyli między innymi kolizja czy wypadek, kiedy kierowcy, którzy no niestety byli w stanie nietrzeźwym, uciekali z miejsca, uciekali z miejsca zdarzenia. Zdarzały się też przypadki, kiedy policjanci, będąc pieszo w trakcie zatrzymania pojazdu, no niestety musieli się salwować uskokiem na bok, aby nie zostać przejechanym przez tego kierującego.
Teraz pozostaje mieć nadzieję, że walka policji z nieodpowiedzialnością i lekkomyślnością kierowców przyniesie wyraźne efekty, a statystyki policyjne przestaną przerażać. Dla Chrzanowskiej Telewizji Nikolina Lekowska.